Ile trzeba zapłacić za wizytę u logopedy w różnych miastach, w ogóle w całej Polsce? Czy są to jednolite ceny, czy różnią się? Dziś będzie o tym odcinek, bardzo ciekawy, ale także czy podwyższacie jako logopedzi swoje stawki od nowego roku. Nazywam się Agnieszka Kaproń, jestem surdologopedą i pracuję głównie z dziećmi z wadami słuchu i z opóźnionym rozwojem mowy. Dziś temat dość, mm, może nie nietypowy, ale taki inny, a mianowicie będzie o stawkach, o stawkach logopedów w kontekście tego, ile rodzic płaci za wizytę u logopedy, bo to nie znaczy, że tyle logopeda otrzymuje, bo są różne tutaj podatki i tak dalej, ale mówimy o tym, ile rodzic płaci. Robiłam e, takie ankiety na Facebooku, na Instagramie, gdzie kilkadziesiąt osób wzięło w nich udział. Także ogląd mam taki, powiedzmy, dość duży, kilkadziesiąt do, myślę, stu, stu kilku osób wzięło udział w tych ankietach, gdzie odpowiedziało, ile trzeba zapłacić za wizytę u logopedy w danym mieście. Wnioski są bardzo ciekawe. Po pierwsze, przyjęliśmy sobie jednostkę czterdzieści pięć minut. I jeżeli ktoś pisał za trzydzieści czy sześćdziesiąt minut, nie brałam tego pod uwagę, ponieważ no jakby tutaj y, chcemy, żeby to było jednolite, więc czterdzieści czterdzieści pięć minut, taka jednostka czasu. Jeśli chodzi o ceny, także wzięłam tylko te okrągłe, y, na przykład sto, sto dziesięć czy dziewięćdziesiąt złotych, a jak było dziewięćdziesiąt pięć, to je zaokrąglałam raz w tę, raz w tę stronę. Ale także, jeżeli była cena przedziałowa między siedemdziesiąt a dziewięćdziesiąt złotych, no to wtedy tę cenę też nie brałam tego pod uwagę, no bo mieliśmy taki dosyć duży przedział. Pod uwagę brałam tylko te zgłoszenia, gdzie była konkretna stawka za czterdzieści lub czterdzieści pięć minut. I jak to się kształtowało? Po pierwsze, zanim przejdę do kwot, co ciekawe, nie było związku bezpośredniego. Mała miejscowość, niska cena, duża miejscowość, wysoka cena. Bezpośrednio takiego prostego związku nie było, a był jednak podział na y, taki zachód i południe i taki wschód, trochę północ, ale taki bardziej wschód, czyli bardziej od umiejscowienia, jakby od miejsca, tak, czy to wschód, zachód, północ, południe, niż od wielkości miasta, bo wiele osób zgłaszało się z zachodu, u nas jakby z tej zachodniej części Polski, z małych miejscowości, ze stawkami wyższymi niż na przykład w Lublinie, czyli tutaj mieście na wschodzie, bardzo duże miasto, ponad trzysta tysięcy mieszkańców i tam były stawki niższe niż na przykład małe miejscowości po zachodniej stronie. Oczywiście to nie jest tak, że zawsze po tej stronie jest większa, a po tej niższa. Nie, nie, absolutnie, ale jednak tendencja pewna była. A więc nie od wielkości miasta, a od jakby miejsca, od miejscowości, a nie no właśnie od tej wielkości. Co jeszcze ciekawe, jeżeli miejscowość była blisko dużego miasta, czyli na przykład pod Warszawą, nawet nie sama Warszawa, to też ceny były wyższe niż mała miejscowość po prostu gdzieś tam rzucona w jakimś miejscu Polski, która nie ma obok siebie żadnych dużych miejscowości. Więc pod dużymi miastami mieliśmy też większe ceny niż, um, niż właśnie takie miasteczka gdzieś tam rzucone um, po Polsce. I tak Warszawa wypadła jednak tutaj z najwyższymi cenami, różniąca się znacznie od wszystkich innych zgłoszonych miast. I jak to uporządkowałam? Procentowo. Między sześćdziesiąt a sto dwadzieścia złotych kształtowały się wszystkie zgłoszenia. Nikt nie zgłosił mi ceny niższej niż sześćdziesiąt złotych lub wyższej niż sto dwadzieścia, chyba że dostałam takie informacje jak studentka, która dopiero rozpoczyna pracę, ale to tego ym, gdzieś tam też nie wliczałam jako osoba, która jeszcze jakby na przykład nie ma y, nawet statusu logopedy, a za zgodą kuratora prowadzi zajęcia. Y, takich osób nie wliczałam. Y, nie wliczałam też, że słyszałam, że gdzieś tam, gdzieś tam jest taka stawka, bo słyszeć, a prawdziwa stawka to zupełnie inne rzeczy, a nie jakichś terapii specjalistycznych, tylko klasyczna terapia logopedyczna. E, I tak, między sześćdziesiąt a sto dwadzieścia złotych to są widełki, czyli uwaga, za tę samą terapię w jednym miejscu macie sześćdziesiąt złotych, a w drugim sto dwadzieścia, czyli dwa razy tyle. E, I jak to się kształtowało procentowo? siedem procent osób zadeklarowało, że cena terapii to sześćdziesiąt złotych, a więc bardzo, bardzo mała e, liczba osób zgłosiła właśnie sześćdziesiąt złotych. Co ciekawe, e, na przykład Lublin, w Lublinie są takie stawki. Oczywiście jakby nie zawsze, nie każdy, ale są. A Lublin jest miastem ponad trzystutysięcznym. trzysta, ponad trzysta tysięcy osób tutaj mamy. A na przykład w Warszawie nikt takiej stawki nie zgłosił. Także sześćdziesiąt złotych, siedem procent. Bardzo, bardzo mała liczba z Was. siedemdziesiąt złotych zgłosiło już dziewięć procent z Was, czyli jakby już troszeczkę więcej, ale jednak bardzo mało osób powiedziało, że siedemdziesiąt złotych to jest cena logopedy w ich mieście. A znacznie większa liczba osób zgłosiła osiemdziesiąt i dziewięćdziesiąt złotych.
I tutaj te dwie stawki najczęściej padały i one mają po tyle samo procent, a mianowicie po dwadzieścia cztery procent odpowiedzi. Czyli dwadzieścia cztery procent z Was mówiło, że osiemdziesiąt złotych to stawka i dwadzieścia cztery procent, że dziewięćdziesiąt. I to były dwie najpopularniejsze stawki. Ale zaraz za nimi było sto złotych, które zgłosiło także wiele osób, dokładniej dwadzieścia jeden procent. A więc osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt i sto złotych to najpopularniejsze jakby ceny terapii i osiemdziesiąt i dziewięćdziesiąt tak jeszcze bardziej, ale sto tak naprawdę ich dogania. dwadzieścia jeden procent, tu dwadzieścia cztery procent, naprawdę mała różnica. Z kolei ciekawe, że nikt praktycznie nie zgłaszał stawki sto dziesięć złotych. W każdym razie sto dziesięć złotych to były jakieś pojedyncze przypadki, nie mające tutaj mm, znaczenia większego w naszych tutaj obliczeniach. I sto dwadzieścia złotych to była stawka, którą ma Warszawa. Dokładnie, wszyscy z Warszawy, którzy zgłaszali praktycznie, zgłaszali stawkę sto dwadzieścia złotych albo większa część. I nikt praktycznie z innego miasta, poza jakimiś wyjątkami, nie zgłosił stu dwudziestu złotych jako cena terapii. A więc mamy tak naprawdę pewną przepaść, czyli cała Polska do stu złotych, a później sto dwadzieścia Warszawa. Pojedyncze przypadki tak, tak jak mówię, ale jakby mm, uogólniając sto dwadzieścia złotych i to była całkiem duża liczba, e, ponieważ aż piętnaście procent ze względu na to, że naprawdę wiele osób z Warszawy wzięło udział mm, w głosowaniu. Także piętnaście procent aż to sto dwadzieścia złotych, ale to są praktycznie wszystkie osoby z Warszawy. Mamy więc bardzo dużą rozbieżność e, między mm, właśnie stawką sześćdziesiąt a sto dwadzieścia złotych, ale najczęściej stawkami jest osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, często też sto złotych za czterdzieści do czterdziestu pięciu minut terapii logopedycznej. Drugie pytanie, jakie do Was miałam, miałam o to, czy podnosicie swoje stawki od nowego roku, ponieważ inflacja, tak, droższe paliwo na przykład, więc dojazd czy do pracy, czy do pacjenta, bo część z Was dojeżdża przecież do swoich pacjentów do domów. I słuchajcie, większość osób powiedziało, że albo podniosła już, albo podnosi. I procentowo wygląda to tak. sześćdziesiąt pięć procent podnosi od nowego roku, piętnaście procent już podniosło ostatnio, jakby już zdążyło, zanim ta ankieta tutaj wystartowała, i tylko dwadzieścia procent nie podniosło tych stawek i nie planuje w najbliższym czasie. A więc jednak osiemdziesiąt procent albo już podniosło, albo jest w trakcie podnoszenia od nowego roku. Czy będą się wtedy kształtowały te wyniki troszkę inaczej? Jestem ciekawa i myślę, że po nowym roku zrobię ponownie ankietę, powiedzmy luty, marzec, jak wyglądają stawki i zastanawiam się, czy one będą nadal kształtować się tak samo, czy jednak właśnie będzie widać tę tendencję wzrostową. Dajcie znać, czy takie filmy Was interesują, czy tematyka taka nie stricte logopedyczna na zasadzie terapii, tylko taka biznesowa, może z jednej strony, z drugiej strony jak rodzic to ogląda, to taka, nie wiem, poglądowa na to, jak wygląda sytuacja logopedów Was interesuje, czy nie? Czy interesują Was takie tematy? Dajcie znać w komentarzu, czy to był ciekawy odcinek. Ja jestem bardzo zaskoczona tym, że u mnie w mieście w Lublinie jest tak tanio, naprawdę terapia logopedyczna jest bardzo jakby tania w porównaniu do innych miast. Oczywiście nie każdy gabinet, nie każdy tutaj miejsce, ale jakby jednak te, które są zgłoszone przez Was. I jestem zaskoczona też przepaścią między Warszawą a całą resztą Polski. Gdzieś tam jeszcze Gdańsk, Wrocław miał takie pojedyncze stawki sto dwadzieścia, ale jednak była naprawdę bardzo duża różnica Warszawa, a cała reszta Polski. Także mm, ciekawe wnioski. Dajcie znać, co myślicie o tym filmie i do zobaczenia w kolejnym filmie o dziewiątej w następną niedzielę.